Dzień dobry, moi drodzy. Dzisiaj taki filmik no od czapki, dosyć improwizowany, bo nie przygotowałem się w żaden sposób do niego. Ale ponieważ dawno w ogrodzie nie byliśmy razem, to tak sobie idę na spacerek i tak sobie obserwuję tę naszą zimę 30-lecia, zapowiadaną przez synoptyków różnych, przez różnych wieszczy, wróżbitów i cholera wie kogo tam jeszcze. Wielka burza medialna była. Właściwie to jest tylko po to, żeby właśnie was ściągnąć przed ekrany. I ja też daję taki tytuł z tego powodu, ale troszeczkę w innym celu. Że nie tylko, żeby ściągnąć was, ale żebyśmy zobaczyli, co się dzieje tutaj na naszym świecie. Oczywiście na pewno znajdą się pod tym filmem komentarze, w których będziecie udowadniać, że to jest naturalne, że taką zimę mamy. Sama końcówka stycznia, przełom stycznia, lutego już teraz jak nagrywam. Zaraz powiecie, że były okresy zlodowaceń, były okresy ciepłe i tak dalej. Robią z was po prostu idiotów niektórzy, dlatego że moglibyście jeszcze wziąć pod uwagę też różnicę w czasie, kiedy to się bierze. Takie zjawiska pogodowe, takie anomalia, że te zlodowacenia i upały i tak dalej to jest kwestia wielu, wielu lat, a nie tak jak teraz, że w przeciągu 30 lat tak się zmieniła zima, że to jest masakra, tak jak ja ją pamiętam. Może nie wszystko oczywiście pamiętam, natomiast nie przypominam sobie takiej zimy i rzeczywiście mogę ją nazwać zimą stulecia, dlatego że śnieg w tym roku, tutaj mówię o rejonie między Łodzią a Warszawą, ja widziałem dwukrotnie, jak padał, a była temperatura na plusie. Widzicie, że jestem w polarze, bez czapki nawet, bo jest coś w granicach 0 stopni w tej chwili. To i tak zimno, jak na tę zimę. I cóż, no dwa razy widziałem w tym roku przez jakieś 10 minut, jak śnieg padał. Znaczy padał, pruszył tak lekko. I nic z tego nie było, bo co spadło, to od razu się stopiło. Długo by gadać o tych wszystkich złych wpływach tego, o tym, że gdyby przyszły mrozy, a nie ma śniegu, to mamy ziemię nieosłoniętą, o tym, że śnieg to też woda. Po takim suchym lecie, jakie było w tym roku, też chyba lato trzydziestolecia, no wypadałoby, żeby troszeczkę wody chociaż zimą tutaj przypłynęło do nas. Niestety tak nie jest. Nie chcę mi się nawet już słuchać tych wszystkich, wiecie, synoptyków, tych wróżbitów. Są tacy ludzie, którzy nawet filmy na YouTube'a wrzucają z przepowiednią, że w październiku to będzie lało, a w czerwcu będzie susza.
Ludzie ich słuchają, to jest masakra. Tego się nie da przewidzieć, jakby ktoś nie wiedział. Nawet ci, którzy siedzą tam i operują tymi wszystkimi satelitami i innymi cudami, też nie są, jak widzicie, w stanie przewidzieć dobrze tych wszystkich rzeczy. Nawet pogoda, taka zwykła pogoda, jak tam może oglądacie jeszcze w telewizji, czy gdzieś w internecie są prognozy, też tam może sprawdza się już teraz lepiej, tam na dzień później, czy na 3 dni do przodu. Ale jednak takie prognozy na tydzień, na dwa, to praktycznie no, nie mają w ogóle sensu, żeby tego słuchać. Także chodzę niezwykle smutny w tym dniu i nie tylko dniu, bo już od tygodni jestem taki smutny, ponieważ ja zimę uwielbiam. Uważam, że to jest jedna z najpiękniejszych pór roku. Każda pora jest piękna, ale zimę uwielbiam szczególnie, ale nie taką. Chciałem dzieci zabierać na sanki. Teraz to chyba będzie można im śnieg pokazywać jedynie na zdjęciach albo w telewizji, albo trzeba będzie gdzieś wyjeżdżać, nie wiem. I tak ogólnie chciałem tylko zwrócić uwagę na to, co wy widzicie, bo jak ja nie nagram filmu o tym, że była susza, a teraz też jest właściwie susza, nie ma mrozu. Nie ma śniegu, nie ma mrozu, nie ma zimy po prostu. Ja nie zwrócę na to uwagi, a mamy jakąś już oglądalność dzięki wam, przyzwoitą, fajną. Wy nie porozmawiacie ze znajomymi na ten temat, tylko będziemy gadać o tym, co się tam wydarzyło w serialu albo o jakichś tam jeszcze innych bzdetach. No to nic nikt nie będzie robił w tym kierunku, żeby było lepiej. A czego nam brakuje? Przede wszystkim wody nam zaczyna brakować, kochani. Pytaliście się, co z tą studnią abisynką, czy tam się stan wody polepszył od ostatniego czasu, jak nagrywałem dla was film. Nie polepszył się, bo nie miał powodu się polepszyć. Tam po prostu nie pada całe lato praktycznie, nie pada jesienią, nie pada teraz, więc wody jest ciągle tyle samo, czyli na samym spodzie tylko tyle, ile już nie dało się jej uciec dalej <laughs> na tę chwilę. To nie nastraja optymistycznie i na ten sezon ogrodniczy. I w ogóle ja wiem, że są ludzie, którzy nie lubią w ogóle zimy i im pasuje coś takiego, że teraz jest cieplej i będą się cieszyć, że nie muszą tam auta odśnieżać albo podjazdu, albo że im nie zamarzł zamek w samochodzie czy coś. Natomiast ja się z tego powodu nie cieszę w ten sposób, bo wiem, że jest więcej wad w naszym klimacie niż zalet tego, że tej zimy po prostu nie ma. Rośliny też głupieją. Może u nas jeszcze nie tak do końca, ponieważ my mamy takie, można powiedzieć, w pewnym sensie zastoisko mrozowe i tutaj jest troszeczkę zimniej niż kawałek gdzieś dalej, więc te temperatury rzeczywiście tutaj, no jak tu jest 0, to tam gdzieś jest 4 stopnie powiedzmy.
I te rośliny jeszcze tak nie ruszyły strasznie, ale już niektóre powoli tam zaczynają głupieć, co też się odbije na tym, że te plony będą po prostu mniejsze, bo przemarzną za chwilę. Może jeszcze jest szansa na to, że przyjdzie śnieg, przyjdzie mróz, może jeszcze rzeczywiście będzie jakaś zima, ale to już nie będzie raczej zima trzydziestolecia, bo ja rozumiem zimę trzydziestolecia jako mroźną, śnieżną, długą. Teraz może być tylko mroźnie i śnieżno jeszcze, a raczej długo to już nie przewiduję. Ale nie będę taki mądry jak właśnie co niektórzy po prostu synoptycy tacy samozwańczy. Jest mi bardzo przykro, że tak jest, kochani. No jedyne, co mogę zrobić, to zachęcić Was do tego, żebyśmy więcej roślin mieli i na swoich działkach, nie tylko trawniki, ale również krzewy, drzewa. Ludzie źle pojmują zatrzymywanie wody. Myślą, że jak jest drzewo, to ono odparowuje bardzo dużo wody i to jest gorzej, niż jakby tego drzewa nie było. No nie jest tak. No spójrzcie sobie na pustynię, gdzie jaka woda by nie spadła, tam jej od razu nie ma, a na, nie wiem, las równikowy czy jakiś tam tropikalny, tam gdzie jest mnóstwo roślin, tam jest mnóstwo wilgoci też. Oczywiście ze względu na klimat to jest inna też sprawa, ale po prostu te rośliny w sobie mają tę wodę, zatrzymują. To tak jakbyśmy my powiedzieli o sobie, że my pijemy wodę, więc ją zużywamy, no ale jakby ktoś nas chciał pociachać tu i rozrzucić <laughs> w ogrodzie jako nawóz, to my w tej wody mamy tam, nie pamiętam, 70-80% czy ile tam człowiek jest z tego złożony, już tam teraz to te liczby mi się mylą. Dawno w szkole nie byłem. W każdym razie, no, mogę zachęcić do tego, żebyśmy sadzili jak najwięcej krzewów, drzew. Jak siedzicie sobie we własnych mieszkaniach w tej chwili, nie macie działek. Ja do niedawna też nie miałem. Pomyślcie sobie o jakichś paprociach w domu, o jakichś innych kwiatach. Ja akurat paprotki lubię bardzo, więc po prostu o nich mówię. Żeby tych roślin było jak najwięcej w miastach, nawet na balkonach, na jakichś tarasach, na parapetach. Oczywiście nie na zewnątrz, tak żeby komuś doniczka na łeb spadła, ale w domach samych dla własnego też zdrowia, dlatego żeby oczyszczały te rośliny powietrze. Co prawda niektóre też są szkodliwe dla nas, czy też niekorzystne, ale no to już trzeba sobie poczytać, które warto, prawda, w domu mieć. Na pewno paprocie są jednymi z piękniejszych i nie trzeba się nimi wcale zajmować. U nas zawsze ktoś mówił, że podziwiał, że skąd my mamy takie piękne paprocie. No, co zrobić, żeby takie mieć? No, Podlewać czasem. I tyle. W jałowej ziemi u nas rosną i jakoś są zadowolone. Moi drodzy, no widzicie, jak wygląda ta zima, tak? To jest tak, jakbym zapowiadał już sezon ogrodniczy. Ja nie chcę go zapowiadać, ja nie chcę tam iść do ogrodu jeszcze. Wcale mnie nie kusi, żeby już od razu sadzić. Ledwo się skończył tamten sezon, nie było zimy, nie było czegoś takiego, że odpocząłem, że mnie przemroziło trochę, że się robi cieplej. Nie mam wcale ochoty. Oczywiście jak przyjdą ciepłe dni, zaczną krzewy puszczać pąki, liście, zacznie to wszystko rosnąć, kwiaty i tak dalej, zaczną na drzewach wiśni się pojawiać, no to wiadomo, że człowiek nabierze wigoru i będzie chciał, ale ja się stęskniłem za zimą bardzo i pamiętam, że co jakiś czas pojawia się w miarę normalna zima, ale jednak sukcesywnie im jestem starszy, tym te zimy bardziej przypominają jesień. Tak naprawdę lato znowu przypomina też jesień w pewnym sensie. Zimne lato, a zima też taka ciepła dosyć. Trochę się to wszystko pozmieniało i głęboko wierzę w to, że niestety jesteśmy jedną z głównych przyczyn tego, co się dzieje na świecie, ponieważ nigdy to w historii tak się, nie, przynajmniej ja nie znam takich przypadków, żeby to się tak działo w takim tempie, tak szybko, żeby tak się wszystko zmieniało. Oczywiście niektóre organizacje pompują różne informacje po to, żeby zbierać dla siebie kasę, żeby coś tam zarobić. Zawsze się znajdą jacyś tacy ludzie, którzy będą wam sprzedawali różne eko coś tam urządzenia po to, żeby po prostu kasę zarobić, a nic z tego nie ma. Dla ekologii nic przyjemnego z tego się nie bierze. Wręcz przeciwnie często. Pogarszamy jeszcze tylko sprawę. No ale tak tylko chciałem zwrócić uwagę, powiedzcie, co tam u was, jak te zimy u was wyglądają, czy jest śnieg, bo widzę, że nawet w górach w niektórych miejscach ciężko o ten śnieg i o jakąś normalną zimę. No mówię, są zwolennicy życia tylko latem, ja do takich nie należę. Zawsze zimę lubiłem, zawsze uwielbiałem, chociaż teraz z dziećmi to mam ciężko, ale czy na łyżwy pójść, czy na narty gdzieś pojechać, blisko, bo blisko, ale pojechać na jakąś małą górkę. Teraz to olbrzymią przyjemność by mi sprawiło chociaż ze 2 dni, żeby można było dzieci na sankach powozić, jakiś kulig zorganizować czy coś, nielegalny chyba, bo to większość dróg zabrania robienia, ale jak to ojciec powinien mieć w dupie takie rzeczy i dzieciom chociaż raz kulig w życiu zorganizować. Na razie nie mam takich możliwości, chyba że sobie do sanek kółka doczepię.
I przykro się zaczyna ten sezon taki ogrodniczy, jeszcze się nie zaczyna, ale ogólnie sezon, rok zaczął się. Siedzę w domu, buduję, a tutaj staram się nie zaglądać. Od czasu do czasu tylko zerknę, że czy tam już puściły jakieś, znaczy, nie wiem, czosnek zaczął rosnąć, czy tam jakieś krzewy zaczęły puszczać coś. Od czasu do czasu, ale też niechętnie, bo wiem, że mogę się tylko zdenerwować. Puszczą, zaczną rosnąć i co ja mam zrobić? No przecież nie będę siedział i wachlował, żeby miały zimniej, tak? Jakby im było za zimno, wtedy kiedy ma być ciepło, mogę jeszcze czymś okryć, a oziębić to co mam zrobić? Przecież nie będę im klimatyzacji zakładał. Jest smutno. Zachęcam do tego, żebyście pisali jak tam u was, żebyście mieli jak najwięcej roślin, bo te rośliny są najważniejsze dla tej planety. Tam, gdzie nie ma roślin, tam jest po prostu pustynia, albo skały, albo nie wiadomo co i życia prawie nie ma. A tam, gdzie jest dużo roślin, tam kwitnie życie, jest woda, zatrzymuje się ta woda, retencja tej wody jest większa, w sensie zatrzymuje wodę, nie spływa gdzieś tam tak do rzek, do morza, nie pozbywamy się tej wody, tak, tylko gdzieś ten klimat nasz no, powinien być taki, żeby tej wody, znaczy klimat powinien być, no po prostu powinniśmy o to dbać i każdy z was, jak dzięki temu filmikowi, jeśli jeszcze ktoś nie padł z nudów i pójdzie sobie gdzieś tam, nie wiem, od babci paprotkę rozmnoży i dwie paprotki postawi w domu, a jeszcze porozmawia o tym z sąsiadem, na tarasie coś tam postawicie, to już będzie wielki sukces, że w ogóle jest trochę więcej roślin na tym świecie, które może przyczynią się do tego, żeby troszeczkę zmienić te rzeczy. Ja wiem, że ten klimat pogarszający się, ja wiem, że powiecie może, że to głównie fabryki i duże, duże jakieś instytucje powinny się za to zabrać. No, oczywiście macie rację, ale to nie zmienia faktu, że nas jest ileś tam milionów w tej naszej Polsce i gdyby każdy, nie wiem, posadził drzewo owocowe albo jakiegoś kwiata posadził raz w roku, to mamy milion nowych roślin, tak? Milion, ileś milionów, no tam 38, 7, czy ile teraz jest, nie wiem, tam się mnożą te ludzie tam. I tyle. Dobra, przykro mi, że tak smutno troszkę, ale mówię, jak ja nie zwrócę na to uwagi, a wy nie zwrócicie uwagi ze swoimi rodzinami, czy na jakichś portalach, gdzie macie możliwość wspomnienia o tym, to znowu ci szczekacze będą mówić, że nic się nie dzieje, wszystko jest fajnie, nic nie trzeba robić, bo trzeba dalej po prostu kopcić nie wiadomo czym w piecu, czy zużywać prąd, energię i nie liczyć się z niczym, zatruwać środowisko chemikaliami i tak dalej. Bo po co? Co się będziemy martwić, nie? Może tak mówią ludzie, którzy dzieci nie mają, nie wiem. Ja jak patrzę, że mam w przeciągu 30 lat taką zmianę, można powiedzieć, klimatu w Polsce. Za te 30 lat dzieci moje będą w moim wieku. Wstyd im w oczy spojrzeć. Cośmy im zostawili, nie? Do zobaczenia. Pa, pa.